Ok?
Okej.
Zaczynamy od tego oczywiście, że znowu spotykamy się we trzech, czyli ja nie lubię Rafała, Rafał nie lubi mnie, Kanapowy nie lubi mnie, ja nie lubię Kanapowa.
Nie, kanapowego nie lubi nikt i kanapowy nie lubi nikogo.
Dlatego telefon i rozmowy przez telefon odpadają, musimy się spotkać osobiście, żeby wymienić złośliwości.
I uszczypliwości.
Jak zwykle zaczynam tekstem standardowym. Zacznijmy od początku. Witam serdecznie, jesteśmy w miejscowości Wilkocin, a co za tym idzie? Mamy nadzieję, odwróciłem się, bo powiewa naprawdę chłodem, chłód, który przede wszystkim jest chłodem strachu. Mamy okazję zwiedzić, będziemy mieli, mam nadzieję, że ten film wejdzie do emisji, że wyjdziemy stąd. Będziemy mieli okazję zwiedzić schron. Schron dwupoziomowy, wybudowany po 1945 roku. Oczywiście Rosjanie, Rosjanie, Rosjanie czy radzieccy.
Sowiety! <laughs> Sowiecki Sojuz!
Sowiety. Przejęli teren, ogrodzili, oczywiście wstęp absolutnie zabroniony. Teren ogrodzony, tak jak powiedziałem, wstęp zabroniony. Wybudowali coś takiego na miarę schronu przeciwatomowego, przepraszam. Schron był zabezpieczony od wszystkich możliwych bomb ówcześnie używanych, oczywiście od ataku między innymi chemicznego.
Czyli anty-ABC.
Dokładnie. Prawdę mówiąc, informacje do końca nie są sprawdzone, ale być może była tu stacja przekaźnikowa dalekiego zasięgu. Przepraszam. Były wysokie maszty, oczywiście anteny. Mało kto wiedział o tym. No tak jak powiedziałem, będziemy wchodzić. Coś panowie na ten temat?
Tak, oczywiście. Ja jeszcze chciałem powiedzieć, że zgodnie z informacjami, które krążą po internecie, tutaj oficjalnie był nieoficjalny bunkier dowodzenia dla wojsk, znaczy wojsk Układu Warszawskiego, które miały atakować na zachód. Więc stąd taka różnica w wielkości obiektu. Te obiekty, które do tej pory mieliśmy okazję nie zwiedzać, <laughs> to były takie małe stacje, wiecie, jeden poziomek, dwa i tak dalej. Tutaj podziemia ciągną się kilometrami. To tutaj nie będzie tak, że sobie wejdziemy, wyjdziemy i auf Wiedersehen.
Tak jak zaznaczyłem, mam nadzieję, że ten film wejdzie do emisji i wyjdziemy stąd.
Ja mam nadzieję, że w ogóle najpierw wyjdziemy.
Mam okruszki z chleba, będziemy sypać.
<laughs> Ja wziąłem ze sobą gacie do sprucia, wiecie, żeby nitkę zostawiać. Tylko nie wiem dlaczego czarno, także nic nie będzie widać.
Warto oczywiście wspomnieć o sytuacji, która miała miejsce 18 maja 1987 roku.
Niedaleko stąd.
Niedaleko stąd było lotnisko. Rosjanie oczywiście przeprowadzali kolejną próbę rakiety o nazwie nie pamiętam, słowo daję.
Nie pamiętam. <laughs> Generalnie była to rakieta powietrze-ziemia wystrzeliwana z samolotu Suchoja.
Tak, niestety rakieta
Zboczyła.
uległa awarii, zamiast w wyznaczone miejsce uderzyła w budynek mieszkalny, zabijając jednego z naszych, czyli Polaka. Oczywiście w danej sytuacji <clears throat> Jak się posługiwać tym wyrażeniem? Rosjanie, radzieccy?
Powtarzam, do 89 uważam, że to były ruskie.
<laughs> Czekałem na to.
Sowieci, Sowieci,
oczywiście Rosjanie zasponsorowali odbudowę tego domu, niestety człowieka Nie odbudują.
już nie odbudują.
Także serdecznie zapraszam na relację. Mam nadzieję, trzeci raz powtórzę, że ta relacja się ukaże.
No tak, ja tylko dodam, że ta miejscowość, gdzie znajduje się poligon lotniczy, nazywała się Przemków, od świętego Przemysława, <laughs> twórcy wielkiego przemysłu. No i praktycznie chciałem się pożegnać tutaj z wami, drodzy widzowie. Nie wiem, czy mój materiał w ogóle ktoś znajdzie kiedyś i czy będę miał okazję pokazać wam.
To jest Blair Witch Projekt, to wiesz.
Ale generalnie czuję się jak w projekcie Riese. Może też być tak, że znajduje się tam jakaś strefa czasowa i wyjdziemy w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym czasie, także żegnaj rodzino, żono, bardzo cię kocham, synu, będę za wami tęsknił.
Dokładnie, jakby nie było, ktoś może znajdzie ten telefon i dokona emisji tego filmu. Także żegnamy, na razie, hej.
I do zobaczenia za chwilę już w środku.
A my obecnie znajdujemy się pod, trudno powiedzieć, co to jest. Wygląda na hangar, gdyby nie ten centralnie umieszczony filar. Prawdopodobnie samochody ciężarowe, chociaż też nie do końca, bo tu w środku są też jakieś betonowe, trudno powiedzieć, to nie jest słup przewrócony, raczej nie. Chociaż nie widać, żeby to było wmurowane.
Na rampę też nie wygląda, ze względu na to, że jest z kawałków, nie można to przesunąć.
Na rampę. Dokładnie.
Poza tym nie ma żadnej suwnicy u góry, ani resztek szyn,
Nie ma żadnego sprzętu, nawet haków, które by wskazywały na to, że cokolwiek tu wisiało. Tam jest oczywiście mała dziurka, jak trzeba będzie, wejdziemy, być może nią wyjdziemy. Kanapowy ostatnie trzy łyki piwa marki
Bezalkoholowe. Bezalkoholowe.
Marki NN. A Rafał gotowy do działań. Także wchodzimy na zdrowie. Prawdopodobnie znaleźliśmy wejście do tego kompleksu. Tak jak widziałem gdzieś na internecie zdjęcia, ale czy to jest to? Trudno powiedzieć. Echo się roznosi. Wejdźmy i zobaczmy. Trzeba się oczywiście schylić. Sprzęt świecący jest. No być może to jest tu. Jest zakręt w prawo. Cudownie chłodem wieje w tak upalny dzień. No i cóż, przed sobą mamy jakiś długi korytarz. Powiem szczerze, że ciekawie to wygląda. Prawdopodobnie jakieś drzwi stalowe były zabudowane, chociaż nie ma zawiasów. Mnóstwo pomieszczeń, w jakimś celu na pewno to było wykorzystane. Idźmy dalej.
Proszę, proszę za mną, proszę, proszę wycieczki. Słyszę was. Zobaczmy, co tam jest. Też jakaś wysoka hala. Taki hangar. Jak tam żeśmy mieli okazję zobaczyć. Poczekajmy na resztę załogi. Jesteśmy w następnej, nie wiem, wszystko mi to przypomina hangary. Wysoko, nie? Hangary, które służyły do chowania samolotów przed atakiem jakimkolwiek z nieba, że tak powiem. Przejdziemy zaraz dalej, zobaczymy, cóż tam ciekawego jest. Poczekam na resztę ludzi. Moi koledzy, trudno ich nazwać kolegami, ale znajomi, widzę ich już światła, czyli prawdopodobnie podążają za mną. Następne schodki. No musiał być beton naprawdę dobrej jakości, skoro do dzisiaj nie powycierany. Toaleta. Wejdźmy zobaczyć, sprawdźmy sufit. Jest ok. Toaleta jedna, toaleta druga. Tak jakby niedawno ktoś korzystał z niej. Przejdźmy dalej tym tunelikiem. Pójdę do końca. Nie. Skręcę tutaj. Zobaczę, co tutaj jest ciekawego. O, już sufit główką zaliczyłem. Muszę przyznać, że jest w miarę nisko i ciekawe echo. A tutaj przejścia brak. Jest oczywiście jakaś wentylacja. Do góry nic nie ma. Zastanawia mnie tylko wielkość tego obiektu, co naprawdę się tu mogło znajdować. Dochodzimy do kolejnego skrzyżowania, ale tu się już, tak jak widać, robi dosyć ciekawie. Można iść prosto w lewo lub w prawo. I obydwa kierunki w lewo, w prawo są, widzę, dosyć głębokie, więc tam dalej będą na pewno też jakieś pomieszczenia. Przejdę najpierw w prawo, zobaczyć, cóż tu takiego ciekawego jest. Ogromna hala, przejścia brak, chyba że ktoś jest tak mały, że potrafi się przecisnąć przez tą dziurę. W prawo to jest wyjście do tej głównej hali, w której przed chwilą byliśmy. Trudno powiedzieć, co to jest.
Trzeba uważać pod nogi, trzeba uważać nad głową, czy jest w miarę bezpiecznie. Dosyć wysokie te progi, że tak powiem. I jesteśmy. Gdzie jesteśmy? Tu są schody, być może wyjście ewakuacyjne. No chyba nie do końca, ale zobaczę, co tam jest z ciekawości. Schody bardzo wysokie. Naprawdę labirynt. Naprawdę labirynt. O, naprawdę trzeba się zdrowo wysilić. Tam jeszcze widać promienie słoneczne, czyli jesteśmy na pierwszym poziomie. Tutaj jakby robi się cieplej. Brak przewietrzania. W lewo i w prawo bardzo długi tunel. Pokażę to. Wrócę się zobaczyć, co tam było, a potem przejdziemy tutaj być może z powrotem. Może będą ciekawsze miejsca. Ale strzałka pokazuje w prawo, to chyba tu jest bardziej niebezpiecznie. Oryginalny napis tam był?
Tam był 220W, czyli ruskiego.
Mhm.
Nie widać za bardzo oryginalnych napisów na ścianach większych, nie?
Aha, czyli ja się wróciłem. A tu jest... A tam, panowie, widzę światło słoneczne w oddali. Słucham?
Do tej drugiej hali pewnie.
Widzę światło słoneczne, czyli tam być może jest jakieś wyjście. Tam, jak powiedziałem, widać słoneczko, czyli światło dzienne. Przejdźmy się kawałek w tą stronę, czyli w lewo. Wychod, czyli wyjście. Przypuszczam, że wyjście ewakuacyjne. Tu jest wyjście, a tu są wyjścia chyba. Wychody. Widać moich kolegów w oddali. Nie, to nie są koledzy. Zaznaczam drugi raz, to są znajomi. Trzeba się znowu schylić, ale tu chyba przejścia. Ładne echo. Nie, jest tam chyba jakieś przejście w lewo. Znajdujemy się na końcu tego korytarza. Kolejnie ładne, zachowane schodki. I prawdopodobnie schodzimy w podziemia. Kanapowy?
Kanapowy!
Z tyłu? Dobra, poczekajmy na niego chwilkę, niech ponagrywa, co ma ponagrywać. Kolejne schody.
Zejdźmy zobaczyć, co jest niżej. Brak przejścia. Tu też jakieś pomieszczenie. I znowu ta ciekawa zabudowa. Pomieszczeń, jak widać, naprawdę jest mnóstwo. Jednym słowem, mieli rozmach <clears throat> skurwysyny. Pusto, pusto. Tam widać słoneczko. Zgaszę latarkę. I tu kolejna tego typu budowla. Do czego to służyło? Albo potężne agregaty prądotwórcze, albo jakieś pompy, albo urządzenia zasilające cały ten obiekt w powietrze, czyli wentylacja tak zwana.
Nie. Wyjście.
I gdzieśmy trafili?
Do wyjścia, bo ja widzę tam światło, ale...
To światło widziałem, tak. Ostrożno. Znaleźliśmy właśnie zejście do podziemi. Niestety wymaga, tak jak na załączonym obrazku, troszkę
gimnastyki,
ćwiczeń fizycznych. Sięgniesz?
Sięgnę.
Okej. Będziesz musiał przejąć cały sprzęt. Rafał, jak przejście?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie?
Tylko że ciasne. Dla nietoperzy jesienią bez problemu, bo między tymi szczeblami.
No, to jest na pewno zamykane od października do tego, nie? Do kwietnia? Do marca?
Chyba jakoś tak.
No nic, przeciśliśmy się.
Nietoperza jak spotkamy, to się spytamy.
Idziemy w podziemia. A my, przechodząc przez te, tam też jeszcze widać światełko jakieś dzienne. Fajna temperatura już tu panuje, chociaż każdy jest spocony. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo pomieszczeń. Mnóstwo pomieszczeń niewiadomego pochodzenia. Co tu było, co tu stało. Tu też jakieś wyjście prawdopodobnie ewakuacyjne, czy coś takiego. Było zamurowane. Nie ma nic. Szczerze mówiąc, przechodzić przez te przejścia to jak bieg przez płotki. Naprawdę trzeba nóżki do góry dźwigać.
A tam te wszystkie sale żeście widzieli?
A tu jest jakieś przejście z tej strony, Rafał?
Tak, taki korytarz, to tak jak kanapowy idzie.
Kolejna sala.
Takie ślepe zaułki.
Ale to znaczy słoneczko tu widać z tej strony?
Tak, słońce
Czyli my wychodzimy z tego poziomu -1.
Powiem tak, ja tu nie wskakuję, bo nie zeskoczę.
Za wysoko?
No, nie ma schodów.
Jak ja bym wiedział, że tam jest coś ciekawego, to ja bym tam zeskoczył, ale ja nie wiem, czy tam jest coś ciekawego, nie będę tutaj skakał. Czy ja stąd wyjdę?
Jakby coś, to tam nie wiem.
Podrzucicie jakieś jedzenie? Nie, tu jest kolejne przejście. Ciekawe podłoże. Blacha położona, trudno powiedzieć, co jest pod blachą. Nie, i wyjście na zewnątrz. Wyszliśmy prawdopodobnie na poziom 0, z tego -1. Tam jest wyjście albo wejście, trudno powiedzieć. Zastanawiają mnie te blachy, wiesz, co tu jest pod spodem?
Myślisz, że pod tymi to jest taki przykrywane kanał jakiegoś?
Albo tu jest jakiś potężny zbiornik.
Ale nie ma zawiasów do podnoszenia.
Nie ma nic. Tato, pomożesz mi wyjść?
Może być tak, że jebni i ten. Oczywiście.
No cóż, my już próbujemy wyjść z obiektu. Nie ma sensu pokazywać jednych i tych samych pomieszczeń, bo jest ich tu około 70, jak nie przeszło 100. W każdym bądź razie weszliśmy jednym wejściem, próbujemy wyjść teraz drugim. Oczywiście jak zwykle trzeba uważać przede wszystkim na głowę, ale też i pod nogi. Kolejne schodki.
Ja nagram może, co?
No właśnie chcę, żebyś mnie nagrał.
To było kiedyś chyba zamurowane, tak?
Tak, tak, prawdopodobnie. Są ślady zamurowane.
Tak jak pokazuję na załączonym obrazku, jesteśmy troszkę zdyszani. Co prawda tam było dużo chłodniej, piękniej, tu jest gorąco. Tam żeśmy wchodzili tym małym wejściem. Kanapowy oczywiście nie spocił się ani grama.
W ogóle.
Tym małym wyjściem.
Wejście czy wyjście? Bo
A trudno powiedzieć, czy to jest wejście, czy wyjście. W każdym bądź razie tą dziurą,
Zależy, czy drzwi są czy zawiasy są po prawej, czy po lewej stronie.
tą dziurą urodziliśmy się na nowo. Kolejne wejście lub wyjście, trudno powiedzieć, jak się chodzi po tym poziomie 0, nie schodzi się na -1. Widać bardzo często promienie słoneczka. A co to było? Trudno powiedzieć. W każdym bądź razie ładnie betonem zabezpieczone. Są też potężne zawiasy i to, tak jak widać, były zamykane na zewnątrz.
Że tak ci krzyknę do filmu.
Tak?
A są ślady po uszczelkach, czyli że generalnie mogło to być drzwi jakieś gazoszczelne, tego typu rzeczy.
No tak, tylko zastanawia mnie, dlaczego one były z zewnątrz zamykane, prawda? Wybuch nie następuje w środku, chyba że ewentualnie to akurat było brane pod uwagę.
W ten sposób udowodniłeś, że to było wejście.
Aha, rozumiem. Brak pytań.
Tylko pytanie, kto musiał stać z tej strony, żeby zamknąć, nie?
Brak pytań więcej.
Kolejne wejście? Zapraszamy, idziemy.
Tam masz kibel? Rafał, jak pójdziesz teraz...
Tak, tak, kibel.
No to tu
To byliśmy. Kolejne wyjście albo wejście.
To jest to, co mówiłem, że jest takie, że możesz tędy wyjść. Po lewej mojej, a twojej prawej jest kibel.
Tak, tak.
Jedno pomieszczenie puste, a drugie jest z kiblem takim jak na narciarzach.
Płytki są na ziemi i na tym.
O, wiesz,
Ale fajnie, Rafał, że sam wszedłeś, bo szybciej <laughs> nie weszłeś, zeksplorowałeś i złożyłeś meldunek. Idziemy dalej.
Zobaczymy tutaj, a jak
Kolejne dziury, że tak powiem bezczelnie. Wejdę ci w kadr, uwaga. Ale co tu było? Trudno.
Fundamenty, tu musiały być agregaty albo...
A nie ma tam przejścia w środku? Jakiegokolwiek? Dziurki, dziureczki?
Tu jest.
Ale tu smarami, olejami. Nie, tu nie ma przejścia. Zobaczymy do kolejnego pomieszczenia. Zimno, zimno i do domu daleko. Niestety, brak przejścia. Ale rzeczywiście specyficzny zapach smarów i olejów. Tu jest jeszcze jedno jakieś wejście lub wyjście. Sama budowla wygląda tak. Muszę przyznać, że chodząc po obiekcie, naprawdę jest to ogromne, rozbudowane. Mamy kolejne schody do kolejnego budynku. Oczywiście, czy tam nie ma jakichś porcelanowych min, ewentualnie ładunków, zawsze idzie pierwszy saper. A tak jak już kiedyś wspominałem na filmie, oczywiście chodząc po tego typu obiektach, w środku i na zewnątrz, patrzmy pod nogi. Kolejna jakaś dziura wentylacyjna, trudno powiedzieć, co to jest. Znowu jakieś pomieszczenia na poziomie zero. Wejdźmy zobaczyć, co tam jest. Nie wiem dlaczego, ale zawsze widząc tego typu obiekty, przypomina mi się Riese w Górach Sowich. Cóż, zajrzyjmy, co tu jest akurat w środku. Coś tam, panowie, ciekawego? Ruiny? Nawet podłóg nie ma.
Musiał być z drewna. Patrzcie, miejsce po kaloryferach jeszcze zostało.
No, to bardzo ciekawe ujęcie. Ciekawe ujęcie.
Na pewno musiała być.
Ruiny, panie, ruiny.
Chcę zrobić fajne zdjęcie takiego.
Tak.
Ze strony, z tamtej strony nie mogę, bo słońce odbije.
Kuchnia, łazienka. Ha! Pająk. Ciebie akurat nie chcę. Standardowa procedura. Jeżeli jest coś do poczaskania, przychodzi naród i musi to poczaskać. Nie ma siły. Ja nie wiem, czy to jest taka nasza natura polska, może niekoniecznie polska, ale w danym wieku.
Pod ziemią. Ale powiem ci, jak jedziesz autobusem, zawsze jest kuźwa ten taki dziwny, żeby, wiesz, grzebać palcem w sąsiednim oparciu, aż zrobisz dziurę.
Tak, tak.
A potem już tylko pogłębiasz, nie?
Panowie, żebym miał pewność, że mnie grubego i ciężkiego wyciągniecie.
Ale myślę, że powinno być jakieś wejście. Jakieś zejście insze.
No tak, tylko ja się tam wpakuję, a za 2 minuty się okaże, że na zewnątrz jest wejście z zewnątrz.
No, dlatego mówię, że prawdopodobnie będzie zejście gdzieś indziej.
Ej, doszło do tego miejsca, gdzie byliśmy.
Wpadliśmy po prostu na najprostszy z możliwych sposobów. Puścimy telefon. Niestety musimy się położyć obydwaj. Co tam jest? Prawdę mówiąc, nie widzę. Przypuszczam, że dopiero w domu to zobaczę, <laughs> co tam jest. Czy tam jest przejście.
Pamiętasz tą starą reklamę? Gdzie? Nie widzę. I nie zobaczysz, dopóki nie kupisz zestawu do odbioru Tibisa.
A tak obecnie wyglądamy. Leżąc.
Czego się nie robi dla idei. Ale zauważ, że tu już ktoś zaginął. Został tylko but.
Tak. Ale widzę, że ktoś tam był, bo jest... O, może będę w stanie pokazać, jest kamień postawiony, widzisz? Ktoś się tam
Dostawa.
próbował dostać. Podążam
To są takie dwa pomieszczenia połączone.
za tymi panami i co odkrywamy? Jakąś potężną salę, przypuszczam. Myślisz, że to jakaś stołówka, coś takiego?
Powiem tak, jak na stołówkę, to raczej
Ale nie wiem. Chyba że to nie była stołówka, tylko jakiś budynek sztabowy albo coś.
Tak?
Nie wiem.
Myślisz?
w prawo tutaj.
Ale to się jeszcze ciągnie, tylko że tam już nie ma przejścia, trzeba na zewnątrz wyjść i do drugiej części na zewnątrz.
Nawet kabli brak. Standard w tego typu pomieszczeniach. Gruzu mnóstwo. Jakby się to naprawdę z sufitu sypało. To co, panowie? Idziemy na kawę do lasu. Problem jest w tym, że nikt nie wziął ani kuchenki, ani kartusza, ani pojemników na ową kawę, ani kawy. Chyba na kawę za ciepło, nie? Wracamy do wyjścia. Kolejny zobaczymy, znajdziemy. Kolejne wyjście, wejście. Trudno powiedzieć. Być może któreś z tych, które widzieliśmy, gdzie słoneczko było widać.
Znaczy ja ci powiem, ten obiekt prawdopodobnie można by zrobić plan w ten sposób. Kopiuj, wklej, <laughs> kopiuj, wklej.
Powiem ci, jak...
Popatrz, jeden kawałek.
Powiem ci, jakbyśmy mieli wszystkie te pomieszczenia nagrywać, to nie wiem, na tym filmie chyba po 6 minutach już by było koniec oglądania.
Ja obstawiam, żebyśmy nagrywali każde pomieszczenie tak z godzinę, więc 3 tygodnie co najmniej tego filmu.
Tu prawdopodobnie stał stół, tu stał garnek, tu stał kubek, a tu były widelce. To było jedno chyba, Rafał, z tych, które słoneczko żeśmy widzieli w tych.
No, chyba tak.
Chyba tak. Idziemy dalej?
Prosto w legowisko grozy.
Wracamy już z powrotem do samochodu. Okazuje się, że jeszcze jest jakiś budyneczek. Zobaczmy, cóż tam jest ciekawego. Melduj, Rafał. Słucham?
Kto tam pierwszy wejdzie?
Co tam jest?
No właśnie, kurwa.
Dangerous? Niebezpiecznie?
No właśnie nie, ale... <laughs> Nie wiem, czy się wciśniesz. Nie to, żebym ci ubliżał, broń Boże.
Oh shit.
<laughs> Czekaj.
Ale tu... Czekaj, muszę wyciągnąć sprzęt świecący. Jesteś najchudszy.
Jest echo, czyli tam chyba jest wejście.
Tak, jesteś najchudszy, więc spróbuj. Oj!
Rafał krzyczy locha, locha.
Tylko jedno pomieszczenie.
Okazało się, że chodziło o to, że tutaj jest samica dzika.
I całe szczęście, że Rafał, mamy cię.
Zobaczmy, jak tam chłopaki chodzą.
Niestety nic tam nie było. Idziemy dalej.
Słucham go.
Wychodzimy z lasu, jest taki ładny kawałek płaskiego. To jest asfalt, to nie jest beton. Trudno powiedzieć, co to było. Czy odbieranie jakiegokolwiek sprzętu z samochodów ciężarowych. No na lądowisko śmigłowca chyba raczej nie. Być może mały LPR. Wojskowy śmigłowiec chyba raczej by tu nie usiadł. Idziemy dalej.
Chciałem powiedzieć, że jesteśmy w tej chwili dość mocno, że tak powiem, zdyszani. Rademenes nie może zebrać oddechu, więc ja za niego powiem. Czas będzie jak gdyby wstępnie kończyć ten film. A dlaczego wstępnie, to już wam Rademenes powie.
Jeżeli się okaże, że ten film naprawdę jest zbyt długi z tego obecnego, z którego żeśmy wyszli, bunkra, no niestety profilaktycznie się pożegnamy. Jeżeli będzie zbyt krótki, nagramy drugą jednostkę, do której aktualnie się udajemy. Także na razie, chyba że za 3-5 sekund się znowu widzimy. Hej!
Magia kina, magia filmu, magia montażu. Ahoj!
<laughs>